Śledztwo w sprawie złodziei ruszyło po tym, jak z osiedla Sienkiewicza zniknął wart 450 tysięcy złotych Mercedes. Efekty dała policyjna analiza materiałów dotyczących tego zdarzenia oraz innej próby kradzieży luksusowego BMW.
Policjanci wpadli na trop dwóch mieszkańców powiatu lubańskiego. Ich zatrzymanie tak naprawdę było tylko kwestią czasu. Kiedy policjanci otrzymali informację, że ci mężczyźni przyjechali na tak zwaną robotę do Legnicy, wówczas bardzo dokładnie patrolowali Legnicę, aby nie dopuścić do kolejnej kradzieży pojazdu.
Funkcjonariusze zauważyli podejrzanego o kradzież 30-latka na ulicy Stanisławowskiej, a nieopodal jego wspólnika, którym okazał się 17-latek z wartym 40 tysięcy złotych sprzętem do kradzieży aut i anteną.
Policjanci w pojeździe ujawnili przedmioty tak naprawdę służące do kradzieży każdego rodzaju pojazdów, od tego starszego modelu po ten najbardziej luksusowy. Były w nim właśnie walizki do kradzieży pojazdów, które są wyposażone w system Keyless Go.
Obaj złodzieje trafili do policyjnego aresztu. Młodszy jest już objęty dozorem, starszy został tymczasowo aresztowany.